Jest to pierwszy taki zorganizowany wyścig smoczych łodzi, ale między sołectwami. No ma to, chcę nawiązać do takiej wprowadzenia do dożynek, do tej integracji mieszkańców przede wszystkim gminy, i gdzie pierwszy raz i mamy na jedenaście sołectw siedem drużyn, sołectw wystawiło drużyny i tak jak wszyscy widzą, bawimy się świetnie. Rano wcześniej mieliśmy już zawody wędkarskie o godzinie szóstej. To było takie wprowadzenie pierwsze. O godzinie trzynastej zaczął się wyścig smoczych łodzi i wieczorem dwudziesta pierwsza film, komedia francuska, dwudziesta pierwsza.